Witajcie! Czy myśleliście sobie kiedyś o tym, że tak naprawdę bycie ofiarą może być bardzo atrakcyjnym sposobem radzenia sobie w życiu? Jeśli nie, to zapraszam do wysłuchania. Jeśli tak, to też zapraszam, żebyście sprawdzili, czy zgadzamy się w tym temacie. Chyba wszyscy zgodzimy się z tym, że osobie, która jest ofiarą, należy współczuć i pomagać, ponieważ jest ona w trudnej sytuacji. I instynktownie reagujemy współczuciem i chęcią pomocy, gdy komuś dzieje się krzywda. Czy więc w związku z tym odgrywanie roli ofiary może być atrakcyjnym sposobem radzenia sobie w życiu? Może być tak, że wchodzenie w rolę ofiary jest wyuczonym sposobem zwracania na siebie uwagi. Takiego mechanizmu nagrody uczymy się od dziecka, ponieważ rodzice zwracają na nas uwagę, gdy tylko zaczynamy płakać. Czasem więc takie sposoby reagowania mogą pojawiać się w życiu dorosłym automatycznie. Trzeba więc dużej samoświadomości, żeby nieświadomie nie próbować zwracać na siebie uwagi w taki sposób. Takie zachowania są adekwatne dla dziecka, które jest jeszcze bezradne i potrzebuje pomocy opiekunów, ale już nie dla osoby dorosłej. To więc dlaczego bycie ofiarą może być atrakcyjnym sposobem funkcjonowania w życiu? A to dlatego, że ofiara za nic nie jest odpowiedzialna. A do tego ma prawo oczekiwać, że otoczenie będzie działało na jej korzyść, żeby wyrównać jej poniesione do tej pory straty. Nasze poczucie sprawiedliwości uruchamia w nas instynkt pomagania. Więc powstaje pewna gra, która polega na wymianie energii i uwagi, ponieważ energia podąża za uwagą. Gdy jedna osoba staje się ofiarą, to zawsze znajdzie się ktoś, kto zechce zagrać rolę pomagacza. Dla osób, które lubią czuć się ważne i potrzebne, taka gra może być bardzo atrakcyjna. Jeśli tylko ofiara wykazuje wdzięczność, to może tworzyć się bardzo atrakcyjna relacja wymiany pomiędzy osobami, które lubią czuć się ważne i potrzebne, i pomiędzy tymi, które odgrywają w danym momencie rolę ofiary. Przy czym nie sugeruję tutaj, że nie są ofiarą. Po prostu zakładam, że każdy z nas tak naprawdę odgrywa rolę w życiu. Ale tak, trochę gorzej jest w sytuacji, gdy tożsamość ofiary staje się pomysłem na życie. Gdy staje się sposobem na pobieranie energii, uwagi i usprawiedliwienie bierności w działaniu własnym. Taka osoba może uważać, że przecież jej krzywda była tak wielka, że teraz należy jej się rekompensata. Może uważać, że swoim cierpieniem zasłużyła już, żeby dostawać w tym momencie wynagrodzenie od świata. Dlatego może w ten sposób usprawiedliwiać swoją bierność.
Ofiara może uważać, że w związku z tym, że już poniosła straty, to teraz już nic nie musi, bo ktoś ją skrzywdził i pozostawił bez zasobów, rozumianych także jako siły psychiczne, więc teraz nie można oczekiwać od niej inwestycji. W związku z tym nie jest odpowiedzialny za bierność w swoim życiu, tylko odpowiedzialny jest za to ktoś inny. Czy nie uważacie, że taka postawa może być atrakcyjnym sposobem funkcjonowania w życiu? Ale niestety jest to postawa dziecka, za które odpowiadają rodzice. Dorośli ludzie biorą życie w swoje ręce i nawet gdy doznają krzywdy, to traktują je jako lekcje, które wspierają w rozwoju. Zawsze można uznać, że doznana krzywda jest lekcją, chociażby uczącą stawiania granic, czy uczącą unikania sytuacji zagrożenia w przyszłości. Nie mamy wpływu na to, jakie karty dostajemy w grze zwanej życiem, ale mamy wpływ na to, jak nimi zagramy. To tylko dzieci frustrują się przegraną, a dorośli wyciągają z przegranej wnioski i wprowadzają w życiu zmiany. Tak to już jest, że to nie inni odpowiedzialni są za nasze emocje. To my sami jesteśmy odpowiedzialni za to, jak interpretujemy sytuację, jak reagujemy. I czy pozostajemy w poczuciu ofiary, czy też podejmujemy działanie, aby z niego wyjść. Ale w naszym kręgu kulturowym cierpienie uszlachetnia, więc także z tego powodu bycie ofiarą może być atrakcyjne. A co jeśli sami jesteśmy przyczyną krzywdy innej osoby? Gdy mamy poczucie, że skrzywdziliśmy drugą osobę, to oczywiście sami możemy jej to wynagrodzić. Trudniej jest jednak w sytuacji, gdy przyczyną poczucia krzywdy drugiej osoby jest nasza dbałość o własne potrzeby. I tak naprawdę nie możemy zadbać o drugą osobę, nie przestając jednocześnie dbać o siebie. Oczywiście rozwiązaniem jest tutaj dobra komunikacja, ale jeśli ona nie pomaga i druga strona naciska na nas, żebyśmy zmienili swoje zdanie, to jedną z reakcji może być wchodzenie samemu w rolę ofiary, aby nie być katem. I wtedy ta gra się komplikuje. Problem polega na tym, że zupełnie nieświadomie zaczynamy się licytować, kto bardziej cierpi, a to prowadzi tylko do przerzucania odpowiedzialności, a nikomu nie daje satysfakcji. Warto więc czasami przyjrzeć się sobie i zadać sobie pytanie, czy w danej sytuacji naprawdę jesteśmy ofiarą, czy może tylko odgrywamy taką rolę, bo jednak czerpiemy z tego jakieś korzyści. Warto też przyjrzeć się innym, bo czasem może się okazać, że chcąc pomóc, tak naprawdę szkodzimy, bo tylko wzmacniamy taki sposób funkcjonowania w życiu. Ale może też być tak, że ktoś próbuje nami manipulować, odgrywając rolę ofiary.
Oczywiście, bycie ofiarą nie jest przyjemne, ale pozostawanie w mentalności ofiary może przynosić korzyści. I myślę, że tak naprawdę to każdy z nas czasem odgrywa taką rolę, mniej lub bardziej świadomie. Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie i jakie są wasze doświadczenia i przemyślenia. Jeśli materiał Was zainteresował, to nie zapomnijcie zostawić lajka, subskrypcji i jeszcze kliknąć dzwoneczka, żebyście byli na bieżąco z nowymi materiałami na kanale. Dziękuję za uwagę.